Pośród pospolitych motyli, które nie przykuwają uwagi swoim ubarwieniem, leśni detektywi wytropili wyjątkowe okazy. To południce osetniki, zwane także rusałkami. Te motyle urzekły naszych poszukiwaczy swoim pomarańczowo-czarnym ubarwieniem. Owady te można spotkać na łąkach przez całe wakacje. Jesienią zaś migrują nad Morze Śródziemne, a wiosną do Polski powraca kolejne pokolenie. Na pobliskich łąkach można też znaleźć wiele interesujących roślin. Leśni detektywi tym razem zwrócili uwagę na dzwonek pokrzywolistny. To kwiat o charakterystycznych, dużych kielichach. Roślinę tę dawniej stosowano przy bólach szyi jako ziele lecznicze. Wakacje to doskonały czas na odkrywanie bogactwa świata przyrody. Nasi detektywi zapraszają na wspólne wyprawy.
System ready.